Haha! Mamy to. Przyjechał. Chyba cały. Nie sprawdzałem. No duże bydle. Dobra, teraz trzeba odpakować i sprawdzić. Mam nadzieję, że wszystko ok. Dobra, mamy to. sto dziewięćdziesiąt pięć kilo. Przyszedł cały. Wszystko jest ok. I teraz się zastanawiam. Kryza do doprowadzenia powietrza. No na zdjęciu była inna, może takie coś jest i, i, i to ma pasować. No i stojak. Eee, em, no nie wiem, co powiedzieć. Niby do tego modelu, niby pasuje. Hm.
No ale widzicie, jaka jest wielkość tego, a tego. No najwyżej będzie psu w nos po prostu to. Będzie trzeba samemu zrobić jakiś stojak. sto dziewięćdziesiąt pięć kilo. Jak ja to wtargam? Nie mam pojęcia. Dobra, także kominek przyjechał. Pan bardzo miły. Brudna kamerka, fajnie, pewnie nic się nie nagrało. Dobra, także to takie szybkie info yy, i tyle tu się dzieje. Wykonanie widzę, że całkiem w porządku. Jeszcze trochę śmierdzi farbą. Tu mamy ustawienia u góry, tak. Tutaj jest szamot. Tutaj mamy też e, sterowanie. Tak. To się demontuje. Mogę teraz wyjąć. Dobra, ostrożnie tu sobie postawię. Tutaj to też. O, to waży. Fuck. To, to samo to to jest chyba z, nie wiem, dobre osiem kilo. No i będzie lżejszy. Wyciągnie się szufladę. Nic więcej tutaj nie wyciągnę. Tu mamy zacieki po farbie lekkie. Ten szamot prawdopodobnie można wymienić. Widzę, że są nakrętki. Popielnik. Tu jeszcze jest ustawienie jakieś. A to chyba, aha, dyszel pod spodem, pewnie pod tym yy, do nawiewu. Nie mogę więcej, mogę więcej. Tak, to jest pewnie nawiewowe. Od spodu. Tak, bo tutaj jest taka jakby rur, nie rura, tylko komora. Tu nic nie ma, tu jest ten, tu jest to doprowadzenie powietrza do szyby. No. Także takie pierwsze, yy, że tak powiem, yy, wrażenie dobre. Oprócz tego, o, o Jezu, oprócz tego, że stojak taki sobie. Dobra, jest bardzo zimno, także kończę. Podziękowanie dla e, myślnik kominki dwadzieścia cztery h kropka p l. No, wszystko ok, kontakt dobry. Jakieś tam zmiany w międzyczasie były, rozmowy, wszystko, wszystko naprawdę w porządku, także polecam. E, no, zakup myślę, że udany, także jeżeli będziecie chcieli, to ja polecam e, E myślnik kominki dwadzieścia cztery h kropka p l, jakoś tak to było. No, jeszcze dam w opisie link, także sobie zobaczycie co i jak. No, wyszło bardzo e, dobrze cenowo i, i, i obsługa też była całkiem, całkiem fajna. Pozdrawiam, na razie, cześć. Model, bo nie wiem czy powiedziałem, to jest Kawmet W piętnaście sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt trzy, tfu, szesnaście przecinek trzy K W panoramiczny. Także takie coś. No, produkt wygląda bardzo porządnie, także nie można złego słowa powiedzieć. Cześć, witam Was. Dzisiaj będziemy montować kominek, próbować. Będziemy próbowali montować kominek. Tutaj są pozostałości po kozie, którą przestawiłem, podest. No już się rozpala, zimno jak cholera. No, pożyczyłem sobie taki wózek dzięki uprzejmości yy, sąsiada i zobaczymy, jak to będzie szło. Plan jest taki, żeby zrzucić kominek na wózek, podjechać wózkiem, lewarować, podkładać, spuszczać wózek, podkładać pod wózek mm, coś, jeszcze nie wiemy co, zaraz czekam na tatę jeszcze i, i montować, tak? Także na razie jeszcze porąbię trochę drewna do kozy, rozgrzeję się i będziemy działać. Także zapraszam na film.
Trzy na dole. Albo dwa.
Dwa tu i tu.
No, dwa.
Teraz drugą, tu, tutaj, nie? Na tamtą ścianę.
Dalej, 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 dalej w tą stronę.
Dobra. I teraz co myślisz?
Dobra.
To ostatnie, tak?
Jak pięć jest tylko. No to ostatnio, no to to przykleimy, a reszta to już będzie można spokojnie działać. Tam docinki i tak będą, bo
Trzeba będzie dokupić tą górę, nie?
górę, no i bok, front.
Ten bok, tamtą stronę.
Dobrze, pięknie jest. To skleić taśmą.
Guzik widać chyba. Do takiego etapu doszliśmy. No i teraz trzeba tutaj zrobić drugą część i podjechać.
Tu mamy tą kryzę, opaskę. Guzik widać. I idzie dalej.
Witam Was w kolejnym dniu. Jeszcze porządku nie zrobiłem. Wczoraj było ciemno, więc szybko opowiem Wam, co i jak było robione. Nie było łatwo, ale udało się. A więc tak, stolik, który yy, był w standardzie, tutaj wjechał. Pasuje idealnie pod takie wytłoczki z tyłu, pod te dwa tylne yy, jakby podpórki, pod te dwie są, jest tam idealne wycięcie. Z przodu to się opiera w jakimś tam momencie. Przypuszczam, że to jest taki uniwersalny stolik. Tutaj dałem dwie blachy, bo dylatacja jest, to wolałem, żeby te nóżki same w sobie nie opierały się. No i słuchajcie, wózkiem widłowym, nie wiem, czy to było widać, bo było dosyć ciemno i pochmurny dzień tragiczny, więc tutaj akurat też nie wziąłem lampy i, i, i nie było e, zbytnio warunków do filmowania, ale tak, podjechaliśmy wózkiem, podkładaliśmy tutaj e, przed kominkiem, podkładaliśmy e, podpórki i, i po prostu, żeby unieść ten wózek. I zrobiłem sobie coś takiego tutaj po dwóch stronach e, i z tyłu on stoi na bloczkach, tak? Opuściliśmy go na bloczkach. E, Na szczęście tutaj stolik pod, ta podstawka pod kominek ma dosyć dużą regulację, czyli regulacja była do zera skręcona. Podsunęliśmy ten, ten, ten stolik. Tutaj jest u góry rant, który nie pozwala go tak łatwo wsunąć, więc musiało być troszeczkę wyżej na bloczkach. Na bloczkach, nie wiem, czy tu widać, są blachy. Takie same jak tutaj perforowane blachy, które, które, na których on jest posadowiony. To też zapobiega temu, żeby bloczek się nie rozwarstwił, żeby była siła nacisku rozłożona. Z tyłu też widać blachy i takie podkładki zrobione z blachy, podkręcone nóżki, one mają dosyć dużą regulację, tutaj widać. No i jeszcze tutaj blacha jest przyklejona do bloczka i obsmarowana jest też klejem. Wygląda to jak wygląda, ale dzięki temu on się nie będzie przesuwał.
Tutaj jest ta kryza do, e, do prowadzenia, sorry, że szumi, ale to szumi ten, koza się rozpala. Doprowadzona jest kryza do, o, to tam widać wycięcie, z które wchodzi ten stolik. E, kryza do, do doprowadzenia powietrza, jest to zwykły odlew żeliwny z dwoma otworami, za który musicie srogo dopłacić. No niestety tak to wygląda i tak to jest. Jeżeli chodzi o płytę, to to jest e, trzy centymetrowa e, płyta.
E, w sklepach są tutaj stacjonarnie dwa i pół, tutaj ma-, miałem, kupiłem wcześniej trzycentymetrową płytę. trzy centymetrową daję tutaj, zabrakło mi, dokupię tą dwa i pół tutaj stacjonarnie. Tutaj e, muszę sobie ją podciąć, bo będzie bloczek dochodził, tak? Ta już sobie wynikowo zostawiałem, żeby podciąć na ścianie. Jeżeli chodzi o chwytanie e, tej płyty, to była ona w, na piankę przyklejona i dodatkowo to są podkładki takie papowe wkrętami. Jak widzicie, na płytę pięć wkrętów wystarczy, jest e, przymocowane. Stabilnie, stoi kominek stabilnie. No i cóż, cóż mogę powiedzieć, no generalnie produkt bardzo fajny. Mogę wam teraz tak na spokojnie, jak on jest, stoi, zaprezentować, bo e, nigdzie nie zobaczyłem jakiegokolwiek filmiku takiego, jak ktoś pokazuje w środku, jak to wygląda. Więc tak, tu jest sterowanie przy popielniku, popielnik, wyciągana ta banda, wyciągany ruszt. E, ten tylny ruszt, nie wiem jak jest przymocowany, dosyć grube jest, to lubi pękać, ale no mam nadzieję, że tu się takiego coś nie wydarzy. Tu są płyty szamotowe przykręcane na, na śruby, więc jakakolwiek wymiana jest możliwa, no chyba że tam później temperatura podziała i te śruby będą nie do odkręcenia, no ale tak to wygląda. E, tutaj mamy um, system doprowadzenia powietrza, nie wiem jak to jeszcze podłączę, czy ten, ale w każdym razie tutaj jest plus minus, zamknięty, otwarty, tutaj czuć, że przechodzi ten, taka szyna i tego nie zobaczycie, ale tu pomiędzy tym otworki się pojawiają, także tak to wygląda. Tu oczywiście jest sterowanie systemem tym kominowym, doprowadzeniem powietrza, dławieniem, dławieniem, że tak powiem, spalin. Tu jest cięgno odpowiedzialne za doprowadzenie zimnego powietrza spod spodu. Także tak to wygląda. Szyba jest wymienna, tutaj za y, tym sznurem y, są śrubki, czyli jakby cokolwiek się wydarzyło, jest to wymienne. Wszystko jest spasowane, nie chodzi zbytnio, także spoko. Y, tu klamka widzę, że też jest wymienna, regulacji żadnych nie ma. Tutaj na tym grzybku też regulacji nie ma, na tym, tym po prostu wchodzi, no póki co to trzeba docisnąć i fajnie przylega. Myślę, że to po prostu tak ma być, bo, bo no są uszczelki, uszczelki, ten sznur dylatacyjny, nie dylatacyjny, tylko sznur y, uszczelniający. On tutaj jest. No, całość jest dosyć dobrze zrobiona między odlewami. To wszystko jest tutaj sklejone. Tutaj ten y, Dyszel na spalinę jest y, przykręcany. Nie, nie wiem, czy on jest sklejony, czy nie, ale tak, też jest sklejony. Tutaj od góry szamot też nie wiem, mam nadzieję, że widać. Także tak to na tą chwilę wygląda i, i, i co? I będę pomału, ale to za jakiś czas obudowywał, czekam na rury. Może dzisiaj przyjdą, to jeszcze wam pokażę, co tutaj wleci. Będzie, będzie tutaj ten radiator, kolanko i, i do komina. Także na tą chwilę poszło w miarę fajnie. Hmm, wbrew pozorom, jak mi się wydawało przy dostawie ten stolik, że się na nic nie nada, no to jest ok. No ta kryza, moim zdaniem ta kryza doprowadzająca ciepłe powietrze do komina powinna być dawana gratis razem z kominkiem. Nie powinna być dodatkowo płatna, no ale cóż, zarabiamy na wszystkim. Dobra, także to wszystko. Mam nadzieję, że coś widzieliście, bo obiektyw, nie zwróciłem uwagi, że, że był brudny. No na tą chwilę wygląda to jak wygląda, wysokość jest odpowiednia, także tak to się prezentuje. Okej, więc jeżeli Wam podobał się ten filmik, wiem, że nie było zbyt dużo widać, ale tak merytorycznie starałem się przekazać to, co mogłem, to zapraszam do subskrypcji, do dalszej obserwacji. Może coś ktoś podpowie, może ktoś coś zgani, że źle zrobione, ale no mi się wydaje, że może być. Także yy, dzięki serdeczne i za jakiś czas kolejna, yy, kolejna odcinek będzie z zabudową tego kominka. A w międzyczasie to biorę się za płyty, bo te płyty bardzo opornie mi idą i na górze muszę tyle jeszcze płyt poprzyklejać. Także dzięki serdeczne, biorę się do roboty. Druga partia, druga paleta płyt. Już mam dosyć, no ale pomału, pomału, ale idzie. Z braku czasu po dwie trzy godziny dziennie. Jakoś dam radę. Także na razie.